I G Holaka.
Twojego streama teraz i <laughs> sam nie wiem, co powiedzieć, bo pamiętam, jak wiele razy rozmawialiśmy na te tematy. Płakaliśmy w dwójkę, czy to w Warszawie piliśmy wódkę we dwóch. Przez co tak naprawdę wiele razy piliśmy. Mówisz, że to jest nieprawda, że wiele rzeczy nieprawda. Przestań w końcu bronić tego człowieka. Pokaż naprawdę, jaki on kurwa jest. Powiedz im. Oni ciągle kurwa go bronisz. Ty naprawdę nie pamiętasz, ile my przez to przechodziliśmy. Nic nie pamiętasz. To poszło za daleko. Ja też teraz się trochę wstydzę i przepraszam cię.
Tak. Wyżarło mi kurwa mózg, widzowie. Wyżarło mi mózg, nie pamiętam.